Cześć, dzisiaj mam dla Was fajną lokację. To się nazywa Wiertła Dunwicha. Dość klimatyczne miejsce i co najważniejsze, jest też figurka e, Vault Boya, także warto.
That was Bing Crosby, folks.
O właśnie, to jest taka kopalnia. U góry jest, wygląda tak taki wielki kamieniołom, trzeba wejść do środka. Tutaj troszeczkę się nachodzić, po drodze są fajne przebitki e, z przeszłości. Tu macie figurkę od razu.
There we go. Travis Miles here with the latest news update from the Commonwealth.
Mi się trafiło skradanie, nie wiem, czy one są losowo rozdzielane, także
And this one sounds heavy.
jak możecie, to napiszcie, czy też znaleźliście skradanie, czy coś innego było.
The Green Tech building, long known as a haven for gutter mercenaries, was recently assaulted by an unknown group.
I teraz tak, tutaj jest pełno guli w tej kopalni, schodzicie na dół.
From what I understand, there aren't any gutters left to tell the tale.
I tutaj jest znowu przebitka z przeszłości.
If that's true, it's a little unsettling.
Jakaś sekta, jakiś rytuał odprawiają.
Those guys meant business. There are rumors circulating that the Institute is somehow involved.
No i to są ci byli członkowie, którzy tutaj właśnie coś tworzyli dziwnego.
Now, I know they come up every time something bad or unexplained happens. But in this case, even I have to admit, it's hard to suspect they were involved. Don't jump to conclusions, but keep your wits about you.
No i dobra, tutaj jak zlikwidujemy już chłopaków do końca,
And don't worry. At this time, there's no reason to suspect authenticity or nature of the music.
to w sumie nic tutaj, niczego tutaj nie ma ciekawego.
Just sit back and enjoy some quality music, courtesy of Diamond City Radio.
Jest tylko takie oczko wodne. No i do tego oczka trzeba wskoczyć. Tylko nie w pancerzu, bo już nie wypłyniecie do góry, wtedy będziecie musieli zostawić pancerz na dole.
Ruminating on second chances. Here are the Ink Spots with Maybe.
Także trzeba zdjąć pancerz wspomagany i, i zanurkować do środka. Dobra, tutaj płyniecie i po jednej stronie jest taki otwór, nie na samym dole. O, o właśnie, i tutaj macie ołtarz. No i tu na ołtarzu leży fajna sprawa. Z, e, będziecie mieli do walki wręcz. Dwie mini atomówki. No i tutaj dłużej nie chciałem zostawać, tlenu starczyło. Także jak, chce, jak chcecie, jak macie pływanie już e, rozwinięte, to możecie sobie tam pomyszkować dłużej. Może coś fajnego znajdziecie. Okej, no dzisiaj tyle. Dzięki, do zobaczenia.